Jest! Odcinek ze mną! Jej! Wiem, że mnie nienawidzicie. Znaczy, może nie nienawidzicie, ale jestem tak gównianym youtuberem, że uuu, nagrywam taki gówniany content jak sam. Szkoda, że nie widzieliśmy, jakim poprzednim, w poprzednim odcinku miałem takie lagi. A w tym też mam. O kurde! Czuję się, jakbym grał czasami z botami. Ja pierdzielę, ale... Pot-, znaczy dobra, pot-, potężne lagi to to nie są. Bywały potężniejsze. A, w poprzedniej gierce. No, no niestety to koniec. Koniec. Mnie. Znaczy mój czołg padł, ale koniec kanału, nie. Wiem, że pewnie pięćdziesiąt tysięcy osób chciało, żebym zamknął kanał. Wiem, dziękuję, wiem, jesteście wredni. Ach, życie. Jupi, obijamy bazę, do końca ją ciśniemy, bo kto tego nie lubi. Jupi, bazie zostało osiem procent. Zaczynam się wkurzać na to. Jeśli dropnę mausa, no to od razu z nim zagramy, to wam powiem. Ej, patrz, tu była niewidzialna ściana, ewidentnie. Dzięki, że mnie blokujesz czołga, który strzela pan ogniami. I dziękuję, skończyliśmy z tą bazą. Skończyliśmy z tą bazą, tak jak powiedziałem, skończyliśmy. A teraz to mi daliście M W P, nie? Super. Ale fajne, bo bynajmniej M W P. M W, M V P. No. Jej, skrzyneczka. trzydzieści osiem utwardzonego pancerza i pancerz z Zimmeritu dwadzieścia pięć. <laughs> Jestem smutny. No. To był krótki odcinek z otwierania skrzynki. Niestety. Nie tym razem. Polowanie na mouse nieudane. Pa, pa.